Rozwiąż równanie. Jest to równanie wymierne. Rozwiązanie tego równania, rozwiązywanie należy zacząć od określenia dziedziny. Mianownik musi być różny od zera, czyli x musi być różny od siedem, czyli dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem siedem. Yy, zacznę od pomnożenia obustronnie przez mianownik, czyli x plus osiem to jest dwa x razy x minus siedem, czyli x plus osiem to jest dwa x kwadrat odjąć czternaście x. <clears throat> Minus dwa x kwadrat, minus czternaście x przeniesione to jest plus piętnaście x, dodać osiem równa się zero. Równanie kwadratowe, wyróżnik b kwadrat, czyli piętnaście do kwadratu dwieście dwadzieścia pięć, odjąć cztery razy a, czyli minus dwa i razy c, czyli osiem. dwieście dwadzieścia pięć plus, bo dwa minusy pomnożone, cztery razy dwa jest osiem i razy osiem jest sześćdziesiąt cztery, dwieście osiemdziesiąt dziewięć, pierwiastek siedemnaście. Pierwsze miejsce zerowe minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa przez minus cztery minus jedna druga, lub drugie miejsce zerowe minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a minus trzydzieści dwa przez minus cztery, czyli osiem. I to są dwa rozwiązania tego równania, bo obydwa należą do dziedziny.